Dzień dobry. Witamy cały świat. Zgubiłem się. Taka droga. Brakło betonu, brakło asfaltu. Honjitsu stoi. A ja jestem w takim miejscu. To, co tu zobaczyłem, no to nieważne. Zaraz wy zobaczycie. Tak tutaj jest pięknie. Błogi spokój i cisza. Jak nie spadnę na dół, bo muszę zdradzić, że jest na dół ze czterdzieści metrów, lepiej. Do samego dna, na dół od mojej tu podstawy to jest, to jest tak. Tak to wygląda. Tam będzie z pięćdziesiąt metrów. Lekko. A widoki takie. Takie widoki. Przed godziną osiemnastą. Za to tak majestatycznie kolorowo wygląda niebo. Tu góry, tam ocean. Kaduku, a tam dalej kolejna wyspa, którym nawet, nawet nieźle widać. Teraz w tych chmurach tam przepięknie widać. Takie widoki. Takie rzeczy tylko na Filipinach. Ja się zgubił. Takie widoki.
No mówię, na dół to jest pięćdziesiąt metrów i to lekko. Nie wiem, ile jestem nad poziomem morza, ale po mojemu tyle będzie. Od podstawy co stoję, natomiast ile nad poziom morza, no ze trzysta metrów, czterysta to na pewno jesteśmy. Na najwyższym chyba poziomie wjechałem, nie wiem czy nie najwyższy, no ale no widoki są takie. Chmury. Tam przejeżdżałem, w jednym miejscu byłem, a tu wrócę jeszcze. To normalnie w chmurach się tam wjeżdżało. Tylko że tam nie idzie wjechać. Muszę oczaić tą drogę, o co kaman, czemu to się nie da wjechać, ale będę szukał drogi, żeby tam wjechać. A jak nie, to poślę tam drona. No dzisiaj niestety nie mam, ale takie widoki. Takie widoki. SIQUIJOR Island, Philippines. Jesteśmy koło Marii. Widok na ocean i tamtą wyspę Dumaguete. I takie widoki. Przepięknie. Wiatr wieje. Trochę się cynsie, ale nie ma znaczenia. Tak to daleko jest. Mam objechaną wyspę i wjechałem w takie miejsce, co jeszcze nigdy ja tu nie był. To jest nowość dla mnie, gdzie już tutaj wjechałem na tej wyspie w każde dziurę, można powiedzieć, ale jeszcze nie aż tak w każde. Jeszcze są. Jeszcze są. I takie widoki. Niebo takie. To jest w górach, to pochmurno jest dzisiaj. Ale mamy tak. To się brało na deszcz. I za to tutaj tak trochę zjechałem, prawda, bo była fajna wiata. Mówię, wjadę, schowam się. Ale na obecną chwilę znalazłem taki widok.
I to dookoła tu jest. Tu trzeba mieć drona. Na obecną chwilę tyle z przepięknych Filipin. Maria Siquijor Island, Philippines. Pozdrawiamy cały świat. Hakuna Matata.